Hej, cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Kacper i witam Was na kanale Poznajmy Świat. W dzisiejszym materiale przedstawię Wam 7 gatunków roślin zagrożonych wyginięciem w Polsce. Numer 1. Aldrovanda pęcherzykowata. Aldrovanda pęcherzykowata jest to gatunek rośliny należący do rodziny roślin rosiczkowych. Ta jest jedynym żyjącym przedstawicielem rodzaju Aldrovanda. Aldrovanda pęcherzykowata, jak to rośliny rosiczkowe, jest rośliną mięsożerną i odżywia się zooplanktonem. Jest to plankton stworzony głównie z organizmów zwierzęcych. Przykładowo w jego skład wchodzi wiele grup zwierząt. Są nimi na przykład pierwotniaki, rotki czy larwy owadów. Niekiedy też larwami komarów. Roślina ta występuje w Europie, Azji, Afryce oraz Australii. W Europie zaś głównie można ją spotkać w południowej, środkowej i wschodniej części Europy, ale również w Polsce. Natomiast w Polsce występuje ona bardzo rzadko. Numer 2. Babka pierzasta. Babka pierzasta, jak sama nazwa wskazuje, jest rośliną z rodziny babkowatych. Babka pierzasta jest gatunkiem bardzo szeroko rozprzestrzenionym na naszym globie. Rodzimy obszar występowania tej rośliny obejmuje Afrykę Północną, Azory, Wyspy Kanaryjskie, obszar Azji o umiarkowanym klimacie oraz dużą część Europy. Centrum rozmieszczenia znajduje się zwłaszcza w regionie śródziemnomorsko-atlantyckim. Jako gatunek zawleczony występuje również w Australii, w Nowej Zelandii oraz Ameryce Północnej. W Polsce natomiast babka pierzasta jest rośliną skrajnie rzadką. Numer 3. Bylica pontyjska. Bylica pontyjska jest to gatunek rośliny z rodziny astrowatych. Roślina ta występuje głównie w środkowej, południowej oraz wschodniej części Europy oraz w części Azji, a dokładniej na Syberii, Kazachstanie oraz Chinach. Ciekawe jest to, że gatunek tej rośliny rozprzestrzenił się również poza tym obszarem w innych regionach Europy oraz Ameryki Północnej. A w Polsce natomiast bardzo ciężko jest spotkać bylicę potyńską. Numer 4. Cieciorka pochewkowata. Cieciorka pochewkowata jest to roślina z gatunku roślin bobowatych. Roślina ta głównie występuje w Europie Środkowej, południowo-zachodniej oraz południowo-wschodniej. Cieciorka pochewkowata jest górskim gatunkiem rośliny z centrum rozmieszczenia w Alpach i Górach Dynarskich. Ku północy dociera do środkowych Niemiec. Kilka stanowisk występowania tej rośliny istnieje w środkowej i południowej części Półwyspu Apenińskiego, a jedno stanowisko stwierdzono w południowo-wschodniej części Karpat, na terenie Rumunii. W Polsce gatunek tej rośliny jest skrajnie rzadki. Rośnie tylko i wyłącznie na jednym stanowisku w Tatrach Zachodnich, przy szlaku z Doliny Kościelskiej na Polanę Stoły. Numer 5. Ciemierzyca czarna. Ciemiężyca czarna, zwana również ciemierzycą czarną, jest gatunkiem byliny należącej do rodziny melantowskich. Główne tereny występowania tej rośliny to tereny od Euroazji, od Francji na zachodzie, a po Koreę na wschodzie. W Polsce natomiast występuje na Roztoczu na dwóch współczesnych stanowiskach. Numer 6. Cyklamen purpurowy. Cyklamen purpurowy należy do gatunku roślin należący do rodziny pierwiosnkowatych. Roślina ta pochodzi z południowej oraz środkowej Europy. W Polsce dziko rosnące okazy są ogromną rzadkością. Znane są dwa stanowiska występowania gatunku tej rośliny w Górach Kaczawskich. Jest uprawiany jako roślina ozdobna, a ciekawostką jest to, że czasami dziczeje. Cyklamen purpurowy oczywiście jest pod ścisłą ochroną. Numer 7. Czechrzyca grzebietowa. Czechrzyca grzebietowa, znana także pod nazwą trybulka grzebieniowa, jest to gatunek rośliny z rodziny selerowatych. Czechrzyca grzebietowa rośnie dziko niemal w całej Europie, w Afryce Północnej, na Maderze i Wyspach Kanaryjskich, jak i również w Azji Środkowej, Zachodniej oraz na Kaukazie. W Polsce roślina ta jest bardzo rzadkim areofitem. Większość stanowisk występowania tej rośliny w Polsce skupionych jest na Wyżynie Małopolskiej. I to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnijcie o lajku, subskrypcji, zostawieniu komentarza po sobie. I widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!